Witam bardzo serdecznie wszystkich na moim Beauty Mind Channel. Welcome everyone on my Beauty Mind Channel. Zanim zaczniemy tak naprawdę od tego, co udało mi się ostatnio wykonać, rozpocznę od bardzo prostego przepisu na śniadanie. Jest to super delicious, super smaczny przepis. Nazwa jest francuska, nie pamiętam dokładnie, ale jest bardzo prosty. Do tego potrzebne jest kilka produktów. Przede wszystkim jajko lub jajka, bagietka, kilka plasterków. Najlepiej jak jest już taka kilkudniowa, szczypta cynamonu, szczypta cukru waniliowego, szczypta zwykłego cukru, troszeczkę masełka i soli, jak będziemy już smażyć. So the recipe is really simple. It has a French name, I don't remember, but it's super delicious. What you need is egg or eggs, a few slices of baguette. The best is few days old when it's a little hard. And first you have to beat egg, and then you add a pinch of sugar, pinch of vanilla sugar, pinch of cinnamon, and you're gonna soak those slices in the egg. And of course you need the butter and salt when you're gonna fry. Więc tak jak mówię, to wszystko trzeba przygotować, to znaczy bagietkę, te plastereczki tej bagietki namoczyć, rozpuścić masełko i później podsmażamy najpierw bagietkę, tą namoczoną w jajku, a później resztę. So first you have to soak this, then you have to melt the butter, and you're gonna start with the soak baguette, and then you're gonna add, of course, egg. It's really delicious. Polecam bardzo wszystkim, bo smak jest naprawdę wyjątkowy z dodatkiem cynamonu i wanilii. To tak na początek.
Ostatnio byłam w takim sklepie z takimi starociami, z takimi używanymi rzeczami w zasadzie i znalazłam przepiękny komplet, no po prostu cacko, bardzo ładny i podejrzewam, że był bardzo drogi. A talerzyk, a na deser i filiżanka z podstaweczką, no przepiękna, naprawdę bardzo, bardzo dobrej jakości porcelana. I was recently in a thrift store and I found this beauty. It's a beautiful china, very good and high quality and wasn't expensive, I think $12. Nie było to drogie, około 12 dolarów, ale naprawdę mi się spodobało, przepiękne jest. No i znalazłam też taką ładną miniaturkę, to będzie pasowało mi idealnie do ogrodu, gdzieś ładnie na przykład postawić i naprawdę będzie dobrą dekoracją. W dzisiejszym wideo będę pokazywać kilka drobnych projektów. Pierwszy to będzie poduszka, która naprawdę wyszła mi bardzo ładnie, muszę powiedzieć, a to było takie dosyć spontaniczne, taki spontaniczny projekt. Ja tak właściwie bardziej z nudów zaczęłam robić na szydełku. Jak tutaj widzicie też i serduszka, które udało mi się zrobić, a sama wykonałam je. Tak więc zacznę może od poduszeczki, którą to zrobiłam tak właściwie, tak jak mówię, na szydełku wyhaftowałam sobie taki wzór i postanowiłam go zamienić, zrobić z tego poduszkę. Zastanawiałam się tylko, jak mi to wyjdzie, ponieważ jest to dosyć taki, była dosyć gruba włóczka w porównaniu do materiału. Materiał jest bardzo cienki, ale spróbować warto, więc zaryzykowałam i zrobiłam właśnie. Będziecie, jak zobaczycie, będę to robiła tak stopniowo. Najpierw muszę zrobić bazę, muszę wykroić odpowiednią formę i później będę to wszystko razem łączyć, trochę maszyną, trochę ręcznie i po prostu wydaje mi się, że będzie to dosyć dobry pomysł. So the first project is my pillow. I was thinking about that for some times, but I didn't know really what I want. And one day I just probably out of doing nothing, I start doing on my like a crochet, and I came up with this actually idea. You just saw it. First, of course, I just had to find how I'm going to do it. The That yarn was kind of thick, so I wasn't sure, but let's try and see how it's going to look like. And I had to do base like this piece of fabric I have for some time now. And actually it's a good idea because the fabric has the same almost color with my sofa, and it's going to be very good contrast to that crochet. So I first had to do, of course, the pillow, and then I'm gonna sew on that crochet. Więc najpierw musiałam uszyć poduszeczkę, to znaczy przynajmniej część, tą taką tylnią, a później naszyję właśnie ten wzór na tym materiale. Wydaje mi się, że to byłoby najlepszy sposób. Oczywiście nie będę szyła go tak do końca, dookoła, bo to by bardzo ściągnęło właściwie to moje szadełkowanie, więc tylko chcę tak górną część i tutaj dolną tak troszeczkę w niektórych miejscach. Wydaje mi się, że tak było najlepiej, żeby po prostu troszeczkę, żeby to po prostu nie bardzo nie ściągnęło, a taki pomysł wydał mi się najbardziej odpowiedni.
Następny projekt to były te oto serduszka. W zasadzie zrobiłam je dużo wcześniej, jak widać. Ja to robiłam na szydełku, a wzięłam pomysł z YouTube, a bardzo mi się podobały. To są dwa różne wzory, można powiedzieć, więc ten wcześniejszy, który pokazałam, zrobiłam dwa i połączyłam je razem. A te dwa serduszka postanowiłam zrobić oddzielnie i oczywiście użyłam tutaj ozdobną taśmę. So my next project is those beautiful crochet hearts I did myself. I took the idea from YouTube, and the first heart I showed was the two, the same one, but I put them together with this decorative tape or ribbon, I would say. And those two I just meant to do a single, and also I had this ribbon, like a very thin ribbon, and they're gonna look really pretty. Mój kolejny projekt to taki malutki wianuszek. Kupiłam tą taką sztuczną jakby gałązkę lawendy w takim fajnym sklepie Michaels. Tam naprawdę można znaleźć dużo ciekawych rzeczy i postanowiłam zrobić taki mały wiosenny wianuszek, a połączę razem z tymi serduszkami, które zrobiłam na szydełku. My next project is this little wreath made with the artificial lavender. I bought the lavender branch in the Michaels. I love that store, and I'm gonna put them with those crochet heart. With will be really nice. Te drewniane korale kupiłam w takim dolarowcu i też postanowiłam zrobić z nich malutką ozdóbkę. Wydaje mi się, że czasami z małych rzeczy można zrobić naprawdę ciekawe i artystyczne rzeczy. A teraz czas na to, żeby te ładne rzeczy tutaj poustawiać. Tą półeczkę, którą widzicie, kupiłam w HomeSense. Bardzo lubię ten sklep, tam można kupić naprawdę dużo ciekawych rzeczy do domu. Więc Półeczkę tą zawiesiłam w kuchni, a tak sobie pomyślałam, że to takie miejsce, gdzie brakowało mi czegoś zawsze, więc idealnie teraz tam pasuje. This shelf I bought in a HomeSense. I like that distressed kind of idea. Actually, it's matching my other shelf in that area. And I'm just gonna assemble those hearts along with this lavender wreath that I just made. Maybe you notice I still had actually Easter decoration, but that was just 2 days and then I just removed them. Probably zauważyliście, że miałam jeszcze moje ozdoby wielkanocne, ale to było jeszcze dzień, dwa i później oczywiście wszystko wkładałam do pudełeczek i dzisiaj tak na wiosennie. A jeszcze tak tutaj w pokoju, tym salonie postanowiłam zrobić taką małą dekorację. Użyłam ten klosz i ten taki wieniec tutaj tak obkręciłam dookoła. No i oczywiście ta klateczka bardzo ładnie to wygląda. No i zaraz zobaczycie moją poduszkę. I just decided to decorate a little bit post Easter, or actually it's a spring decoration with this little cloche and the wreath I had. So it just looks really pretty right now and kind of spring-like. I w zasadzie to byłoby na tyle na dzisiejsze moje wideo, to co udało mi się zrobić przez ostatnie właściwie 2 tygodnie, bo stwierdziłam, że tak mi lepiej, jak będę robić to troszeczkę rzadziej, mam więcej czasu, żeby te rzeczy sobie przygotować i wykończyć. A dzisiejsze moje wideo to jest w zasadzie takie drobne pomysły, które przyszły mi do głowy w ostatnich tygodniach. Jak zauważyliście, mam tam robione na szydełku serduszka. Te pomysły wzięłam w zasadzie z YouTube i naprawdę bardzo mi się spodobały. Bardzo mi się spodobało to szydełkowanie, takie małe, drobne, niewiele czasu zajmuje. Mam też Następny projekt, a to już jest mój pomysł i to postaram się Wam pokazać za kilka tygodni. Mamy już maj, 1 maj, więc zaczną się prace na zewnątrz. Mój mały ogródek wymaga też przygotowań i mam też pomysły, mam kilka rzeczy, które udało mi się znowu wyszukać gdzieś tam na starociach, więc będę je przerabiać i będę je wystawiać, więc zapraszam wszystkich do mojego wideo, do mojego kanału, Beauty Mind oczywiście, więc jeżeli się podoba, subskrybujcie, lajkujcie i odwiedzajcie mnie. <laughs> Dziękuję i do zobaczenia. Thank you for watching my channel again, Beauty Mind of course, hoping that what I showed you, you're going to like it. Those are the homemade ideas, the little hearts I took from YouTube, and actually I have to admit I really like it because it doesn't take too long to make them and they are really decorative. So I may do some more, and actually I came up with my idea, which I'm going to show you in the next few weeks. For now, we're gonna start preparing some things in the gardens. I have a little garden, but it needs some updates too, and I have some stuff that I got already. I just have to I change them, of course. Like me, I love to paint, I love to do by myself. So hopefully you're gonna visit me and you're gonna like what I'm showing you. If you do, please subscribe and like, and see you next time. Okay then, bye bye.